Siemano, z tej strony eMPlay, to jest Metro 2033. <clears throat> Jest to historia Artema, który uratuje całe metro moskiewskie przed zagładą. Jest to dość postapokaliptyczne klimaty to są. Jak na razie to sobie zaczniemy, tutaj będzie lekkie wprowadzenie. Na normalu oczywiście.
The tunnel grew colder. Miller and I were
Hey, Artyom. When you left your home station, did you ever think we'll end up in a place like this? Not knowing whether we were about to save our world or send it straight to hell. Gotcha! Ooh. We'll have to get through the military office to reach the surface, Artyom.
Dobrze, tak więc przed nami jest prolog, lekki samouczek. Tutaj
Shh, тихо, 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 тихо. Something's moving in the next room. Open the gate, I'll cover.
to jest jakieś 3/5 gry. Jak na razie musimy tu otworzyć tą bramę.
Shit is always breaking down in here. Use the auxiliary hand system to open the gate.
Ogólnie w grę nie grałem. Bardziej czytałem książkę, więc będę grę porównał, starał się porównywać do książki.
Artyom, check those crates for ammo and medpacks.
Tutaj jakaś amunicja. Okej, nic więcej. Zbierajmy sobie.
Ready, Artyom? Follow me.
No, więcej tego. A ostatnio już z SMG biegałem, więc spróbuję sobie z tym pobiegać tym razem.
You miss.
Fuck, spadłem.
Well, climb up and try again.
Cały czas zapominam. Włączmy latarkę.
Let's move out.
No tutaj, jak mówiłem, będę grę trochę porównywał do książki, ponieważ książkę czytałem
Okay. Up we go.
i wiem, że nie będzie ona na tyle podobna do książki. Już chwilę sobie w to pograłem.
Mm-hmm.
Nie przeszedłem zbyt dużo, bo to godzinę gry było.
Seems like nobody's home.
I powiem wam, że już po tej godzinie widać różnicę między...
Before we hit the surface, put your gas mask on. Without it, you're like a goldfish outside the door.
Załóżmy sobie maskę, bo się dusimy. Po tej godzinie gry już widzę różnicę
I'm almost there. This is the Korolev Performance Hall.
między grą a książką.
It's really close to the tower.
Tutaj warto zwiedzać, bo amunicja jest bardzo ważna, choć w tym momencie to i tak za dużo tego.
Take that weapon! Suki. Here they come.
Rozstrzelmy sobie go. Dobra. Kolejny z głowy. Nie wiem, czy nie za głośno jest czasem strzelanie. No ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Bo i tak miałem problemy <clears throat> z
Let's give it a pull!
nagrywaniem. Dźwięk mi się nie nagrywał, to znaczy dźwięk z mikrofonu.
Okay, Artyom, you ready? Pull!
Okej, to mamy z głowy. Lecimy dalej. Będziemy wychodzić na powierzchnię.
Let's move out.
Którędy to się wychodziło? A tutaj jest wyjście.
And here it is, Artyomushka. Our
No, jesteśmy na powierzchni. Tak wygląda Moskwa w roku 2033. Czyli to jest bodajże po wybuchu bomby atomowej, czy jakoś tak. A cała ludzkość, która mieszkała w Moskwie właśnie zeszła do metra. Wychodzą tylko po to, żeby... Niech sobie pogada.
Let's go, the others should already be here.
Wychodzą tylko po to, żeby pozbierać amunicję, jakieś rzeczy, które mogliby sprzedać wartościowo właśnie w metrze.
Oh, and there they are.
Jedzie sobie taki taran. Bodajże, o ile się nie mylę, mamy się dostać tam na tamtą wieżę. Ale to już pod koniec gry będzie. Taki spoiler.
Glad to see you, Colonel. Did you hear that? Listen. What the hell is it? Form a circle!
Ogólnie czemu my to robimy? Ponieważ na metro...
Stay calm.
Jezus kochany.
Watch your backs, boys.
Gdzie jest ten samochód tu? Czemu my to robimy? Czemu mamy się tam dostać ogólnie?
Okay. Looks it's gonna be tougher than the night.
To już był taki perfidny spoiler z mojej strony, tak się domyśliłem. Czemu mamy się tam dostać? <clears throat> Ponieważ koło naszej stacji, na której my mieszkamy, na powierzchni osiedlili się czarni. Nie wiem, czy to są oni, czy nie. Nie jestem dokładnie pewien. Idź stąd. Nie wiem, czy to są właśnie te postacie, bo mi to się myli. Nie wiem czemu, ale to nie wiem, czy to są te postacie. No tu mi na Steamie już wyskakują CS-y. No i koniec. Tak więc oberwaliśmy. Tyle, co mam powiedzieć, to czarni się osiedlili koło naszej stacji, tylko nie w metrze, tylko na powierzchni. I w jakiś sposób, nie wiadomo jaki, dostają się właśnie do naszej stacji. I my musimy odpieramy te ataki, ale już ledwo co.
Life was never easy in the tunnels, but it
Dlatego musimy pozbyć się właśnie tych czarnych.
Dobra, chciałem escape wcisnąć, bo nie wiem, w jakiej rozdzielczości się nagrywa.
Artyom! <laughs> Awake at last, I see. Hunter's on his way in. He should have news from the other stations. Come on.
No dobrze, to więc teraz sobie obczaję, czy na pewno dobrą rozdzielczość mam. Dobra, jest 720p.
Pigs, disease.
Idziemy za naszym...
And I'm not giving up.
Jezus, nie pamiętam, jak się to
Alex.
Yes, Nikolai?
dokładnie nazywa, bo to nie jest nasz ojciec, tylko...
The station can't survive much longer if these tanks don't stop.
Dobra, przybrany ojciec. Historia nasza jest taka, że my mieszkaliśmy z matką na stacji jakiejś tam.
What more can we do?
Nie pamiętam dokładnie jakiej, bo książkę dawno czytałem. I to na tą stację
Dark Ones will kill us all.
We'll see what Hunter says.
plaga szczurów napadła. No i właśnie ten nasz ojciec był tam. <clears throat> I ta matka podarowała, znaczy kazała się zaopiekować
Have you seen my Sergei?
Hello, Artyom.
nami.
Everything will be fine. Another patrol was attacked last night.
I właśnie on to zrobił.
Hospital's full.
Mommy, do we need to wait
The
A nasza matka nie
long?
situation's under control.
żyje.
Let's go, Artyom.
Ponieważ no, padła plagą szczurów.
What about Alexei?
Pladze.
He was at the outpost.
No visitor.
Pieter!
He was in the battle. Has anyone seen him? The captain said he was okay, but... Oh, that's you.
Was it the Dark Ones?
Come on, Alex. The situation's under control.
Okej, idziemy sobie.
How are the wounded?
Not much improvement. Two died this morning.
Tyle. Jezus kochany, co to jest?
Dark Ones do not kill outright, but they damage victim's mind.
Tyle, co mogę powiedzieć, idziemy właśnie na...
Sooner or later, this leads to death.
Can't get it.
Do bramy. Do bramy początku naszego metra. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Przywitać Huntera, który przyjdzie. Jest to jeden z stalkerów, który no, chce nam pomóc. A jak to się stanie, to się w dalszej części gry dowiecie.
It's Hunter. Mutants don't knock first. Open the damn gate.
A jak nie, to ja po prostu powiem.
Welcome to Exhibition, Hunter.
No, gra się trochę bardzo różni od książki,
Thanks. Now close your gate.
It's been a long time, Hunter.
ponieważ Hunter przyszedł w książce z wewnątrz metra, nie z powierzchni.
Good to see you, Alex. Hello, Artyom.
So, Hunter, what's happening in the outside world these days?
Not much. Most of what I hear is about the exhibition and the undead infesting your tunnels. Hmm? Artyom, I met a trader selling old postcards of New York City. I thought of your wall.
Jak widać, Artem zbiera nasze, nie nasze, tylko zbiera pocztówki.
These are not the usual mutant creatures. This is something else.
What the hell?
Something much worse.
A Hunter nam jedną z nich przyniósł.
Dark ones.
Dobra, czyli najeżdżają nas bodajże potwory.
Well, whatever in hell they are, my order has a motto. If it's hostile, you kill it.
The Dark Ones do not
Intruder alarm in the main vent shaft. They're coming in from above.
Shit. Just what we need.
No, ojciec, dawaj spluwę.
There are wounded here just behind the wall. The hall.
Kirill, take your group to the tunnels. Hunter and...
Alex, we must stay here and defend the hall.
All right, Artyom, quickly, get a weapon.
Go, go, go!
No, tak więc mamy swoją pierwszą broń. Apteczkę. Jest to właśnie rewolwer, którym będziemy zabijać.
Damn, they never come this far into this station.
It's the hospital.
Na początku zacznę schodzić z góry.
They smell the blood.
Tutaj w lewym dolnym rogu niestety gra widać przekonwertowana z konsoli. I nie mamy save'ów, tylko są checkpointy. Tak więc będę się starał kończyć przy checkpointach po upływie 15 minut. Bo nie chcę tak zbyt długo robić tych materiałów. Dobra, jeden z głowy. Teraz tu gdzieś... Nie, jeszcze nadal stąd będą wyskakiwać. Wow, wow, wow. To pozabijałem wszystkich. Dobra, następny będzie tu. Dobra, ten z głowy. Następne tu będą. Spadaj, dziadu. Czemu wszystko ja zabijam?
Stop them, Hunter! Keep firing!
Dobra, ten też z głowy. Jezus kochany. Się wystraszyłem. Ogólnie gra nie jest zbyt straszna. Jedyne co to może taki być szoker.
Artyom, are you all right?
Ale wątpię, żeby coś tutaj wyskakiwało znienacka.
Of course. The dead eye shot this one.
No dobra.
No Dark Ones here. Just the usual tunnel trash.
Even when you don't see them, the Dark Ones are there. Fear. That's their weapon. That's what made the Nosalises run through the tunnels like rats. The Dark Ones are not simple mutants. They're Homo novus, the next step in evolution. You've heard about survival of the fittest? Guess what? We lost.
What's happened to you, Alex? You can go like lambs to the slaughter. I'll hang on to whatever life I got with teeth and claws. And I'll take more than a few of your Homo novus with me to hell.
You think you're some old movie cowboy? Have a look, Hunter. 10 soldiers trained in combat. Their bodies broken, their minds gone.
The Dark Ones! They destroyed the outer guard post! Damn, damn, damn! Shit! Damn it! Damn! Ah!
The devil knows what's happening out there, beyond your perimeter. I must go recon the situation. Listen carefully, Artyom. If I'm not back here by morning, you must get to Polis Station and find a man named Miller. Tell him what's happened to me and what's stirring in the northern tunnels. Show this to Miller so he knows I've sent you. I trust everything to you, Artyom. Don't let me down. If we are to survive, this threat must be eliminated, no matter the cost. Eliminated. Understand?
No dobrze, tak więc przed nami jest chapter drugi, pierwszy dopiero.
Hunter did not return. It wouldn't be easy to find an excuse to leave the station and travel to Polis, but I had given my word.
A na razie to będzie koniec, jest około 15 minuty. Co jeszcze mogę powiedzieć? Czarni nas nie zabijają, czarni nas nawiedzają i ludzie, którzy przeżyli
I learned that the caravan was heading to Riga the next day and needed guards, assigned only for the ride.
nawiedzenie przez czarnego, prawdopodobnie w ciągu roku i tak zwariują. Co dalej mogę powiedzieć? Hunter właśnie poszedł zobaczyć tą śluzę, która jest otwarta i powiedział nam, że jeżeli nie wróci, mamy się udać na tą główną stację w metrze. No i tu nam dał nieśmiertelnik, a w książce dał nam nabój, w którym była wiadomość. A jak na razie to dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejne odcinki i do zobaczenia.